Siema Enio, dzisiaj Dzisiaj nagrywamy policjant. Dzisiaj więzimy wszystkich. No muszę być najlepszym policjantem na całym świecie. Dobra. No tu można sprawdzić, widzowie. Pa. O. Pa. Nie? Nie tu kliknęło się. A nie to, to, to klik. O, mogę na przykład sprawdzić i tu. O, na przykład tutaj. Ej! Ej! Ej, ty złodzieju! On ukradł. Jaki złodziej? Gdzie musiałem go sprawdzić. Dobra. Kajdanki. Kajdanki. Dobra. Idziesz. Idziesz do więzienia. Ty jest... Ja nie mogę. Jo, widzowie, tak się robi. Widzowie, tak się robi. Ja nie mogę. On nie miał akurat czapki. I teraz idziesz do więzienia. Za to, co zrobiłeś. A no. Bo za chwilę najgorsza cela czekać. Dobra, gdzie jest, gdzie jest ta cela? Ej, zgubiłem się. Bo to, bo to jest za dużo dla mnie. O kurde, na drugiej stronie to jest. Na drugiej. Bo często tam są, tam są częściej złodzieje. Dobra. Krystianowice. A czy chcecie, żeby, żeby, żeby ja zrobił Krystianowice? No, no ja już, już zaczynam. Jak chcecie, to... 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 Czy chcecie kanał drugi e, Krystian Games? No, czy chcecie? Na razie musi, musi być sto subskrypcji musi być. <clears throat> sto subskrypcji. No ja mam, ja mam niestety K. O kurde. Jo. On jest, on jest, on jest za. O dobra. Uwięziliście. I co?
O kurde. To jest, to, to jest najgorsze więzienie. Dobra. Tam można, czy złodziej, czy przewodniczeństwo. Złodziej. Pa, i tam możesz kraść, widzowie. Wie, widzowie. To jest, to jest takie. Pa, masz nóż za darmo. Pa. Możesz go zabić wszystkich, nawet, nawet policjantów. Widzowie, pa, kradnij. Pa. I ukradłeś. Co? Nie ukradłem? Dobra. No gdzie jest? Dobra. Pyk. O, i widać, i widać stówka. Na razie, na razie stówka, ale te... Teraz się nie poddam. Mogę, mogę go zabić. O kurde! Ja nie mogę. Ja nie mogę, straciłem niestety. Ej, zacina mi się. O kurde! Niestety wyrzuciło mi nagrywanie. Przepraszam. Wyrzuciło. O kurde, wyrzuciło mnie z serwera jakiegoś. Dobra. Gdzie to jest? Gdzie to jest? O! Tutaj to jest. Dobra, niestety mi się, mi się, mi się zawiesił mi się. No. O kurde. O Boże. Ej, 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 ej. To się zres. Ej. Ej. Tylko tu jedynie można się zrespić. Po jeden bu... Niektórzy... O dobra, muszę... Muszę go... Tak zrobić. O, muszę, muszę go ukarać. E, ukradłeś? Dobra. No, sprawdzone. A ty? Gościu, ukradłeś? Po co tak dużo rzeczy masz? Halo. Dobra.
O kurde, zmordował! Ja nie mogę, zmorduję cię! Ja! Nie! On zabił mnie. Dobra. Dobra, teraz miarka się przebrała. Teraz ja nie mogę. Ja wszędzie się tu zres. No bo ja, no bo ja tu się najczęściej się zres. Ja nie mogę, ajajajajaj. Zostaw mnie. Dobra. To wkurzyłem się, za cztery tysiące kupuję. Ej. Dobra, musiałem, muszę to. A teraz, a teraz to będę, będę to. Łoha. Ale są też paralizator. A ja mam paralizator. Wyszedł. Dobra. Mam tu broń. Idziemy. Idziemy do tego gościa. Dobra, go, go, go. Teraz miarka się przebrała. Teraz miarka się przebrała. Pa. Bo nie może być tak, że, że wszyscy giną i... To przez... O kurde! Paralizator! Pomocy! O kurde. Bo ja nie jest paraliżar. Dobra. Nie wpuszczajcie tą osobę. Dobra. To jest jedyny, jedyny resp? No serio, to jest jedyny resp. Dobra. Co? To są jakieś żarty. A, mam. Tare. Ser. Taraser. Taser. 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 A, to można strzelać. Wow.
Nie, talse, taser, taser, o. Dobra. Dobra, czy, czy on ukradł? Dobra. Dobra, wszystko czyste. Dobra, bo niektórzy nie mają czyste. Na przykład tamten. No widzieliście tego gościa. Ej, czyste ma. O, ten gościu. Ten gościu. A. Ej. E, łap ręce do góry. Imi. Sorry. Nie, nie. Nie popuszczę cię. Puszczę. To jest jedyny, jedyny policja, bo, bo wy, bo wy jesteście nie bardzo niebezpieczni. Dobra. Wsadzam. Nie! Proszę. No proszę. Nie! No to zmorduję cię. Zmorduję. Widział. Ja nie mogę, musiałam go zbić. No ten gościu tu jest w więzieniu. Musiałam go celnąć kulkę. Dobra. Celnąć kulkę. Bo tam nie wiem, bo tu się, bo tu się zgrifowane. Dobra. Ej, ej, ej. Nie, ja idę, ja idę do złodziei. Ja nie mogę, tam, tam mi tak zabiję mnie. I tam są najdroższe rzeczy. Rzeczy. Kurde, kulkę. Ja nie mogę. Dobra, teraz to kulkę dostaniesz. Teraz miarka się. Mu jeszcze, jeszcze, jeszcze. Ej, dziecko! Ej. A, bo ja nie wiedziałam. A. Tam trzeba, no tam trzeba uratować dzieci. Dzieci. Co ty tu robisz?
O kurde, jak mu się stało. O kurde. Ja nie mogę, nie, nie, nie mogę. Nie mogę tak robić, bo, bo wtedy, bo wtedy, bo wtedy mi wyrzucą. Z... Dobra, ja... O kurde! On ma broń, on ma broń! No kto mnie strzela? Boże. Że on ma, on miał broń. Dobra. Pyk. A. Dobra. Dobra, pan jest czysty. Dobra. Eee, oh my god. Oh my god. Czy chcecie no więcej odcinków e, z Minecrafta, to no to da, dajcie tyle subów. No dajcie suba. Dajcie suba. No proszę, daj mi, daj mi subika. Eee? Ej. Ej, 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 ej. Oni mają skarbiec? O Boże. Ja nie mogę, nie. Dobra. Muszę go rozwalić. Bo są jeszcze... On, on zapłaci za to wszystko. Tyle miliony zapłaci. Ja jestem, jestem wyższy tych złodziei.
Gdzie jest policja? At. Dobra. Ej. Co tu robią? No gdzie jest ta policja? Dobra. <clears throat> Gdzie jest ta policja? Boże. O, tutaj są. Ja! Ten gościu. Czy ja nienawidzę tego gościa, bo, bo on bardzo mocno bije. Halo? Jesteś zatrzymany. Ale więc zamienię się w złodziej. Bo bycie złodziejem to, to najwięcej się zarabia. Bo, bo i ukraść wszystkie rzeczy. I tu dać. Nie wszystkie. No, no jedno ty, ty tu dasz. Bo, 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 bo. Może ci dać na przykład cały sklep tego ukradniesz. Nie wiem. Na przykład cały sklep to, to, to nie wiem. Z tyle kasy ci da, że szok. Bo ty jesteś przestępcą. <laughs> Haha. Ukradnę. Niektórzy, niektóre osoby robią. Dobra, musimy, musimy jak najdroższe rzeczy. U, na przykład tablet. Jo. Na przykład tablet jak najdroższe. Jak najdroższe. Dobra, o Boże. Boże. Wywalaj stąd, wywalaj. Ja nie mogę. Te oni się wkurzają. Ale ciebie, ciebie to naprawdę. Ciebie sobie. E, zginęliśmy naprawdę. No to to na dwie hity.
Kurde, kurde, kurde. Muszę się schować. O Boże. Dobrze. Czego tu nie ma? Nie ma? Tu jest. Jest. Bo się schował. Ja nie mogę. Zbliż się, bo albo można się schować. O, musiałam, musiałam się schować. W ogóle, bo tam jest mordercą. Mordercą. Kurde. Stary. Ona se poszła. Dobra. Musimy na jak najdroższy. To. O kurde. Patrzcie. Tam mogłem tu iść. Iść. Co tu są mordy? Dobra, pyk, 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 pyk. Wywalaj stąd. Ja nie mogę. sześćset kasy. Ja nie mogę, zmarnowałam sześćset kasy. Ja nie mogę. Widzowie, my się widzimy na razie. Na razie. I zasubskrybujcie mój kanał, lajkujcie. I dziewczyna mi jakaś zabiła, ale...